Elo, witajcie. Dzisiaj opowiem wam historię i nieznane dotąd fakty o Pipterze. Trzymajcie więc swoje dupy, bo nadmiar tak szokujących informacji może wywołać silny krwotok. Polski Piotrek to sławny polski youtuber, który swoją twórczością odmienia życie ludzi. Na jego kanale można zobaczyć geniusz filmowy. Ale zacznijmy od początku. Niewiele wiadomo, co się z nim działo przed pojawieniem się na YouTube, jednak odkryłem coś szokującego. Pitrek walczył u boku tak zwanego władcy schematów, który stwierdził, że jest on bardzo artystyczny, dlatego go pobił i wyrzucił z jadącego pociągu. Po wielu tygodniach tułaczki przybył do miasteczka. Głodny w furii rzucił się na mieszkańców i siłą przyjął władzę nad miastem. Nazwał to miasto Piotrowicami. Jego bezwzględne rządy próbował powstrzymać nieznany wojownik znany jako On. Od tamtej pory Pipterino walczy z nim o Piotrowice. Parę lat później Pietras założył kanał na YouTube i zaczął dokumentować swoje działania w mieście oraz walkę z On. Na początku jego kanał nosił nazwę Kostrzewa Drzewa. Z jego filmu U mnie na wsi można się dowiedzieć, że Pipter nazywa się Piotr Kostrzewa. Po jakimś czasie zmienił nazwę na Wojagos kropka p l z wstawieniem filmu rzekomego porwania Kostrzewy Drzewy. Po dość długiej przerwie wrócił ponownie i zmienił nazwę na Polski Piotrek. Może to być nawiązanie do Kacpra z Polski, znanego furasa, który przez upór Piptra zmienił nazwę na YouTube. W usuniętym już utworze Piptra, zwanym Diss na ludzi, można było usłyszeć ataki w jego stronę. Piotr do dzisiaj pokazuje, co dzieje się w Piotrowicach oraz prowadzi działalność muzyczną. Mój kanał uwiecznił charakter Piptera na wielu filmach. W PiotrTube Exe można zobaczyć kontratak PiterTuba w moją stronę. Mam również materiał pokazujący tajemniczego On, który myślał, że ja pracuję z Pietrasem i próbował mnie zgładzić. Pokazany jest jeszcze szturm na serwer Discord Piptera. Był to trzeci finalny atak. Jednak ta próba też zakończyła się niepowodzeniem i PiotrTube dalej kontynuuje władzę w Piotrowicach. Jak możecie zobaczyć, Pipterek nie jest tym, za kogo się podaje, ale ja znam prawdę. Teraz roześlijcie to wszędzie, gdzie się da. Niech cały świat zna prawdę o Kostrzewie.